Mamy komplet i ruszyły. Walka o prowadzenie. Bunny wysuwa się na prowadzenie. Na drugim miejscu Dynamik. Bunny, Dynamik, Paradise Sunset. Oj, problemy dość spore są z Demajorem. Windy Colors trochę straciła, ale już jest w stawce. Bunny na prowadzeniu. Bunny z przewagą kilku długości nad Dynamikiem. Bunny, Dynamik, Tricolore, De Major, Paradise Sunset, Trikala, San Monica i pozostałe. A tutaj w czołówce cały czas Bunny ucieka, za nim Tricolore oraz Dynamik. I za moment pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Bunny i ucieka. Bunny finiszuje Tricolore. Bunny, Bunny ma przewagę. Tricolore i De Major. Ale Bunny, Bunny z przewagą. trzysta metrów do celownika. Bunny polem Paradise Sunset przy wewnętrznej, przy wewnętrznej z ogromną przewagą Bunny. I Bunny nie przegra gonitwy. Na drugim miejscu Paradise Sunset, na trzecim miejscu Tricolor i na czwartym San Monica.